Cześć, witaj. Z tej strony Lena Murawska, jesteś na kanale Czasobalans. Rozsiądź się wygodnie, ponieważ w atmosferze puchatego serca nastrojowego przekazywania informacji będę chciała opowiedzieć Ci o tym, jak ja znajduję równowagę w wielu obowiązkach, jakie mam. Powiem Ci kilka słów o sobie. Mam wykształcenie wyższe, polonistyczne, jestem żoną, mamą dwójką, dwójki dzieci, mamy psa, rybki i inne zwierzęta, jestem aktywna zawodowo. No i w tym całym rozgardiaszu życiowym trzeba się jakoś poukładać. I powiem Ci szczerze, że bardzo długo nie byłam osobą poukładaną i pewnie nadal nie do końca jestem, ale chciałabym opowiedzieć Ci, szczególnie ze względu na swoje mocne doświadczenia związane z macierzyństwem w pierwszych latach jego trwania, opowiedzieć Ci, jakie drobne rzeczy, czy jakie proste rzeczy, o których wiemy, a nie praktykujemy, bardzo pomagają w tym, żeby całe to zarządzanie czasem jakoś zrównoważyć, zachowując zdrowie, zachowując spokój. Być może rozwiązania, które są moim zdaniem funkcjonalne, ergonomiczne, praktyczne, wstaw tu sobie dowolne słowo, jakie pokażę na tym kanale w różnych nagraniach, czy jakie już y, możesz na nim znaleźć, będą dla Ciebie świetną inspiracją, a może nawet przyjmiesz je jeden do jednego. Myślę, że na kanale będą różne tematy, i prywatne, i zawodowe, i czasami może takie trochę w charakterze Hyde Parku, ale będę się starała, żeby każde nagranie było nawiązaniem do czasu i do równowagi, czyli do balansu, do znalezienia swojego czasobalansu w życiu. I naprawdę szczerze wierzę w to, i sprawdziło się to u mnie, że dobę można rozciągnąć. No cóż, nie zdradzam więcej, zachęcam Cię do przejrzenia zasobów kanału, no i oczywiście do subskrypcji. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia, do miłej rozmowy w komentarzach. Liczę na Ciebie, że będziesz osobą aktywną. Pozdrawiam, trzymaj się ciepło. Cześć!